Cześć wszystkim, witam na kanale Srebro i Złoto. Dzisiaj chciałbym zrobić drugi film z serii unboxing paczek na tym kanale. Dostałem tutaj pewną porcję kruszcu, także zaraz sobie to otworzymy, no i zobaczymy, co znajduje się w środku. Paczka przyszła kurierem Poczty Polskiej. Czas oczekiwania na paczkę, jak to nagrywam, około 2 tygodni. Wszyscy już widzą. Mamy tutaj monety PRL-owskie. Kolejny zakup monet z serii 30 lat PRL-u, tak zwanych mapek. No i tych monet powinno być tutaj 30. Także ułożę teraz te monety w stosy po 10 monet i zaraz się widzimy. Także witam z powrotem. Monety mamy już ułożone, przeliczone, 3 stosy po 10 monet, łącznie 30 monet. Tutaj mam z katalogu monet, używam katalogu online, ucoin.net. Próba srebra 625, rant ząbkowany, waga 14,5 grama, średnica 31 i grubość 2 mm. Także przechodzę zawsze po zakupie od razu do weryfikacji wagi poszczególnych monet. Może troszkę zmienię tutaj padanie światła, o, żeby było widać. No i weryfikuję sobie tak naprawdę moneta po monecie. Waga 14,5 grama, 14,4, Ta moja waga nie jest zbyt dokładna, ale do takiej weryfikacji monet w zupełności wystarcza. Mniejsza waga tych monet może objawiać się tym po prostu zużyciem. To były monety obiegowe, także te monety mogą tej wagi nominalnej do końca nie trzymać. O, widzimy, ta moneta jest ciut cięższa. Jeszcze raz ją zważymy. No to odłożymy sobie na taką troszkę podejrzaną monetę. 14,6. Ten ciężar może też tutaj się różnić, ponieważ te monety mają trochę brudu na sobie i to wszystko gdzieś tam może skutkować tutaj zwiększeniem lub zmniejszeniem tej wagi. Średnia waga 14,5, te 0,2 grama na tak jednak niedokładnej wadze uchodzi na, po prostu wskazuje na to, że ten odczyt jest poprawny. Poza tym nie jest to jedyny sposób weryfikacji, jaki stosuję. Także pierwszy odsiew już zrobiłem na razie, aby tutaj nie pokazywać tego wszystkiego. Trzy monety z tych monet 10 wydały mi się troszkę podejrzane. Następnie biorę niezawodne urządzenie, jakim jest suwmiarka, i przechodzimy do sprawdzenia średnicy takiej monety. Także suwmiarką łapiemy sobie naszą monetę i następnie odczytujemy pomiary. No i mamy średnica w milimetrach powinna być 31 milimetrów. I teraz jak to się odczytuje z naszej suwmiarki? Może sobie tutaj skręcimy, żeby nam się to nie rozjeżdżało. I mamy to w ten sposób. 30 milimetrów i następnie szukamy, gdzie nam się pokrywa, która kreska z dolnej skali, z którą kreską z górnej skali. No i widzimy, że tutaj, gdzie jest ta jedyneczka, pokrywa nam się to idealnie. Dopiero na tej jedynce pokrywa nam się ta skala praktycznie idealnie, więc mamy pewność, że ta moneta ma średnicę 31 milimetrów. Następnie Sprawdzamy sobie grubość takiej monety. Powinna ona wynosić według katalogu 2 mm. Moneta trzyma tą średnicę. Jeszcze możemy sobie sprawdzić oczywiście test dźwięku tej monety. Nie wiem, czy to dostatecznie dobrze słychać, no ale ja tutaj w tej monecie nic podejrzanego nie widzę. Poza tym ten sklep jest sklepem renomowanym, gdzie takie monety już były sprawdzane. Ale jeszcze dla własnego bezpieczeństwa zrobię test numer 3, mianowicie test magnesu. Także, tak jak wspominałem, mam tutaj pakiet małych magnesów neodymowych. Mam tutaj takie dwa magnesiki połączone gdzieś, skądś mi to zostało. No i sobie taką monetę możemy sprawdzić. Do tych monet trzech z za dużą wagą magnes nam się do tych monet nie przyczepia. Także tak jak tam tutaj z obliczeń wyszło, 1 gram srebra kosztował 2,35,5 grosza. A tutaj mam aktualny kurs srebra już przeliczony na 1 gram. Nagrywam to 10 stycznia i mamy tutaj 2,21. No i niestety, ale kupowałem to srebro na górce. Także za 1 gram, już konkretnie mówię, musiałem dopłacić 14 groszy ponad cenę giełdową. Także uważam, że zakupy bardzo udane, na niskim procencie ponad tą cenę giełdową. Wzbogaciłem się ponad o 250 gram srebra, czyli jest to 1/4 kilograma, ponad 1/4 kilograma w postaci junk silveru, monet bulionowych. I zaraz, tak jak na jednym z poprzednich filmów, jeżeli sobie te wszystkie monety zweryfikuję, zrobię sobie fiszkę i spakuję próżniowo i chowam na dalsze dobre czasy. To by było na tyle w tym unboxingu. Do usłyszenia i do zobaczenia w następnych produkcjach. Cześć!